Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź porękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź porękę, Maryjo.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kiedy Jezus umarł na krzyżu, wtedy podarował nam Maryję, mówiąc do świętego Jana: oto matka twoja. Jan zabrał ją do Efezu i tam razem mieszkali, tam był dom Maryi. Jednak na starość Maryja udała się do Jerozolimy, aby tutaj, będąc blisko miejsc związanych z jej synem, umierać. Zasnęła na górze Syjon. Tam jest Bazylika Zaśnięcia. Potem apostołowie przenieśli ją tutaj do grobu. Kiedy odsunęli wieko, okazało się, że nie ma jej ciała. Były tylko róże. Maria została w niebo wzięta, wzięta do nieba właśnie z tego miejsca, z kościoła, który jest teraz pod opieką księży prawosławnych.
Egeria trzykrotnie pielgrzymowała przez Ziemię Świętą, raz nawet opisała dokładnie liturgię Wielkiego Tygodnia w Jerozolimie. I opisywała na Górze Oliwnej świątynię zwaną Imbomon, od greckiego enbomo, na szczycie. Była to potężna świątynia, która obejmowała swoim wnętrzem dwa miejsca. Miejsce wniebowstąpienia Pana Jezusa i w drugim końcu kościoła znajdowała się grota oliwna zwana Grotą Misteriów, czyli Grotą Tajemnic. Tak zwana Eleona, czyli Grota Oliwna. Tutaj przekazywał im najgłębsze tajemnice wiary, stąd Grota Tajemnic, Grota Misteriów, od Góry Oliwnej zwana Grotą Oliwną, Eleona. I ta tradycja właśnie mówi o tym, że modlitwę pańską tutaj im objawił, tutaj nauczył ich.
Tutaj przekazał im tę właśnie modlitwę. Dlatego nad tą grotą, przy tej grocie zbudowano kościół Ojcze Nasz, kościół Paternoster. I to jest najlepsze miejsce na świecie, gdzie tę modlitwę możemy przypomnieć sobie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Znajdujemy się na Górze Oliwnej, w miejscu wniebowstąpienia Pana Jezusa. Tutaj zalega taka warstwa gruzów, że Pan Jezus, kiedy wstępował do nieba, no to z poziomu około 6 metrów niższego. Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Zapytywali go zebrani: Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Odpowiedział im: Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą, ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Wtedy wrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam, weszli do sali na górze i przebywali w niej.
Exultet iam angelica turba caelorum, exultent divina mysteria.
Duchu Święty, przyjdź, niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Jesteśmy w Wieczerniku. Wieczernik to miejsce szczególne. Pan Jezus tutaj ustanawia cztery sakramenty. Cztery spośród siedmiu. Sakrament kapłaństwa, sakrament Eucharystii, sakrament bierzmowania, ale także sakrament pokuty. Tutaj także uczy nas miłości, pozostawia to przykazanie miłości, pokazuje tę miłość, obmywając apostołom nogi. Tutaj także wypowiada te słowa: kto ze mną macza chleb w tej misie, ten mnie zdradzi. Tutaj praktycznie odbywają się te najważniejsze rzeczy w życiu Jezusa i apostołów. Doprowadza apostołów do wieczernika po to, aby im tutaj tak wiele wytłumaczyć. To, co zapowiada Wielki Czwartek, wypełnia Wielki Piątek na krzyżu, wydając swoje ciało, wylewając swoją krew, okazując nam miłość do końca. Tak nas umiłował, umiłował do końca. Dlatego dziękujemy Bogu, że możemy być na miejscu, w tej sali na górze i dotykać tych szczególnych miejsc uświęconych przez Jezusa, apostołów, ale także, że możemy być napełnieni Duchem Świętym, aby wyjść stąd i głosić odważnie Ewangelię. Tak jak apostołowie i każdy słyszał ich mówiących w ich własnym języku. Niech Bóg działa w nas, niech nam pomaga także w tej ewangelizacji świata, który tak bardzo potrzebuje tego odrodzenia w Duchu Świętym.
Et pro tanti regis victoria tuba insonet salutari. Gaudeat se tellus, tantis irradiata fulgoribus.
Pod wieczernikiem znajduje się grób Dawida. Tutaj jest jego trumna. Oczywiście, że jest to symboliczne, ponieważ Dawid umarł ponad 3000 lat temu. Ale przyjmuje się, że pod wieczernikiem tutaj znajdują się kości Dawida, króla wybranego przez Boga, a namaszczonego przez Samuela.
Gaudeat se tellus, tantis irradiata fulgoribus.
Ostatnia msza święta tutaj w Ziemi Świętej, w piękniejszym kościółku nowoczesnym, który upamiętnia to zaparcie się świętego Piotra, ale także upamiętnia tę noc Pana Jezusa, kiedy został pojmany z ogrodu Getsemani, zdradzony przez przyjaciela Judasza i tutaj był w więzieniu, tutaj był torturowany, wyśmiewany, nakładano koronę, bito pałką, to wszystko tutaj przeżywał.
Pan mą miłością i moim zbawieniem.
Gdy schwycili Jezusa, poprowadzili go i zawiedli do domu najwyższego kapłana, a Piotr szedł z daleka. Gdy rozniecili ogień na środku dziedzińca i zasiedli w koło, Piotr usiadł także między nimi. A jakaś służąca, zobaczywszy go siedzącego przy ogniu, przyjrzała mu się uważnie i rzekła: i ten był razem z nim. Lecz on zaprzeczył temu, mówiąc: nie znam go, kobieto. Po chwili zobaczył go ktoś inny i rzekł: i ty jesteś jednym z nich. Piotr odrzekł: człowieku, nie jestem. Po upływie prawie godziny jeszcze ktoś inny począł zawzięcie twierdzić: na pewno i ten był razem z nim. Jest przecież Galilejczykiem. Piotr zaś rzekł: człowieku, nie wiem, co mówisz. I w tej chwili, gdy on jeszcze mówił, kogut zapiał. A Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowo Pana, jak mu powiedział: dziś, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Tutaj obok pałacu Kajfasza szła droga. I na pewno tą drogą, tymi schodkami, które są obok tej świątyni, szedł Jezus z Wieczernika przez Cedron do ogrodu Getsemani, na zbocze Góry Oliwnej. I z powrotem tą samą drogą, po zdradzie Judasza, wyprowadzono tutaj Jezusa do pałacu Kajfasza. To właśnie tutaj jest ta ciemnica. To jest ta noc Wielkiego Czwartku, noc samotności.
Z drugiej strony ogromnego bólu Piotr. Nasz Pan przebaczył Piotrowi. Nasz Pan po trzykroć zdradzony, bo słabemu człowiekowi wciąż na nowo wierzy. Nasz Pan jest dobrym pasterzem, bo słabemu człowiekowi wciąż na nowo wierzy, bo nasz Pan jest dobrym pasterzem. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła, zgodnie z Twoją wolą, napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności. Tutaj rozpoczynamy naszą drogę krzyżową. Tutaj była twierdza Antonia. Tutaj Jezus praktycznie przeżywał te momenty oskarżania, tych rozmów z Piłatem, a lud podburzony przez Żydów, przez uczonych w piśmie wołał: ukrzyżuj. Mieć do wyboru Jezusa, który leczył, karmił, błogosławił, a Barabasza, który był zbrodniarzem i wszyscy się go bali. Logicznie myśląc, każdy powiedział: Boże, no przecież oczywiście, że chcemy Jezusa. A ludzie wołali Barabasza. Dlatego ta droga krzyżowa jest także naszym rachunkiem sumienia, że to wołanie Barabasza wciąż się odbywa. Dlatego my uczestniczymy tutaj, idąc tą drogą krzyżową, także i w tej drodze krzyżowej naszego życia. Niech Duch Święty zstąpi, abyśmy potrafili wejść w atmosferę Twojej drogi krzyżowej, tego wszystkiego, co tutaj na tym miejscu działo się 2000 lat temu. Duchu Święty pełen mocy, udzielaj mi swojej pomocy. Daj rozumu pobożności, mądrej wiary i miłości. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Panie Jezu, ile razy jestem Piłatem XXI wieku. Tak łatwo świat oskarża, tak łatwo media oskarżają, tak łatwo media wydają wyroki. Tylu jest Piłatów, tylu ludzi skazanych na śmierć, a często niewinnych patriotów, ludzi oddanych całym sercem. Skazuje się na śmierć, a wywyższa się właśnie Barabasza. Pan Jezus bierze ciężki krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Taki był Zgiełk. Jezus nie brał tego krzyża w ciszy naszych świątyń, jak pięknie to wygląda, kiedy przychodzimy, klękamy, idealna cisza, idziemy z krzyżem od stacji do stacji. To był zgiełk, to było życie. Nikt tego nie zauważył, jakiś kolejny zbrodniarz skazany idzie. Ludzie do tego się przyzwyczaili, prawda, te wyroki tutaj były częste. Jezus wziął ten krzyż. Jezus wziął ten krzyż i szedł. Słuchajcie, tym krzyżem dla nas to są często drugie osoby. To jest moja żona, mój mąż, moje dziecko, które mnie nie rozumie, które lekceważy, sąsiad, to jest pracodawca, że nie dowartościuje. To są te krzyże, to nie musi być choroba, to nie musi być cierpienie fizyczne. Największym krzyżem w obecnych czasach jest cierpienie ducha. Jezus mówi wprost: jeśli ktoś nie bierze krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Jeśli chcesz być moim uczniem, zaprzyj się samego siebie, weź swój krzyż i idź.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Pan Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, ponieważ tutaj to malowidło ukazujące Chrystusa, który niesie krzyż, a za tym krzyżem idą wszystkie stany, idą wszyscy ludzie. To namalował, słuchajcie, polski żołnierz, który tutaj był i dlatego to była nazwana stacja polska, prawda, trzecia i czwarta. Chrystus, który niesie krzyż, a za nim my idziemy z tymi naszymi krzyżami. Świat mediów, świat opinii jest tak mocny, że jak ktoś upadnie, już się mu nie pozwala powstać. A każdy ma prawo powstać i iść dalej. Kochać to znaczy powstawać, ale kochać to znaczy także pomóc powstawać, żeby ktoś powstał z upadku. Dlatego jeśli znamy coś złego o kimkolwiek, bo ktoś upadł, ktoś zabłądził, ktoś zgrzeszył, przy tej stacji chciejcie wymazać to z pamięci, dać temu człowiekowi szansę, żeby ten upadek nie sprawił, że mamy zafałszowany obraz całego jego życia, bo życie to jest proces.
Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mnie dręczył kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba.
Szymon, zwykły człowiek, patrzy, idą przestępcy. Czy został przymuszony, po prostu kazali, to wziął i szedł. I nie wiedział, że poprzez to jego imię zostaje uwiecznione. Zapewne później, dopiero po zmartwychwstaniu, kiedy się dowiadywał różnych rzeczy, uświadomił sobie, komu pomagał. My nieraz też w życiu obojętnie mijamy ludzi. Przechodzą, co mnie obchodzi, nie znam i tak dalej. Ale właśnie nieraz do tego, który jest smutny, którego nie znasz, jak podejdziesz i nawet go dotkniesz, popatrzysz, uśmiechniesz się, to jest to pomoc w niesieniu krzyża. Ja cię rozumiem, ja ci pomagam, jestem z tobą. Być Szymonem na co dzień. Myślę, że tutaj Bóg wymaga od nas tak wiele. Jest coraz więcej ludzi samotnie niosących krzyż. My się sami izolujemy. Praktycznie uciekamy od świata. Coraz więcej ludzi w depresji żyjących. Coraz więcej ludzi ma ten krzyż gdzieś ukryty. Ale trzeba być tym Szymonem, zadzwonić, zapytać, podejść, powiedzieć: jestem z tobą, kocham cię, przepraszam, jeśli było coś złego. Myślę, te ludzkie odruchy, nam tego coraz więcej potrzeba, być człowiekiem. Są trzy takie płótna na świecie, niemalowane ręką człowieka. To jest obraz Maryi z Guadalupe, to jest Całun Turyński, a także chusta z Manopello. Chusta zwana chustą świętej Weroniki. Badania Całunu Turyńskiego wykazują, że tych upadków Pana Jezusa na drodze krzyżowej było ponad 20. Pan Jezus nie niósł takiego krzyża, jaki my niesiemy. Była to pozioma belka, do której był przywiązany. Pionowa belka, stauros, tam była wbita, był otwór i tą przymocowywano i stawiano. Jezus nie miał szans, żeby się nie przewracać, tym bardziej, że nie jadł, był ubiczowany, cierniem ukoronowany, wycieńczony, słuchajcie. Ale chciał pokazać jako człowiek, że wszystko potrafi wziąć na swoje ramiona. Chciał do końca pokazać, jak ważny dla niego jest człowiek. Pierwszy upadek to mój upadek w życiu. Każdy zgrzeszył. Jeśli ktoś mówi, że nie ma grzechu, ten jest kłamcą. Każdy z nas upada, ale kochać znaczy powstawać, idziemy dalej. Są ci, którzy leżą, są obok nas. Różne sytuacje sprawiły, że oni są na bruku. Często my nie jesteśmy winni, my ich często nie znamy, ale nie mamy prawa przechodzić obojętnie. Trzeci upadek to ci, którzy upadli z powodu nas. Biada tym, którzy dają zgorszenie. A tych gorszących jest tak wielu. Popatrzmy na rodziców, którzy nie wymagają, nie kontrolują, którzy są pobłażliwi. Pobłażliwość jest pierwszym przykazaniem satanistów. Bądź pobłażliwy, tolerancyjny. To jest pierwsze przykazanie satanistów. Rób co chcesz.
Zgorszenie, czyli kiedy nie reaguję na zło, kiedy przyzwalam, kiedy nie jestem świadkiem Chrystusa, kiedy dziecko, patrząc na mnie, nie ma fundamentu, aby na nim stawiać swój gmach. Kiedy nie widzi mnie modlącego, błogosławiącego, nie widzi tego przykładu, który ma mu pomóc w tym dążeniu do nieba. Grzechy zgorszenia, czyli ja uczyniłem kogoś gorszym, zamiast uczynić lepszym. Największe upokorzenie człowieka. Stanąć nagi przed tłumem. Zdjęli szaty. Ale myślę, że to obnażanie jest tak bardzo częste w naszej ojczyźnie. Zauważcie, obnaża się człowieka. Każdy człowiek ma prawo do prywatności. Każdy człowiek ma prawo do intymności. A tutaj wchodzą w nasze życie media i potrafią zniszczyć człowieka, obnażyć do końca. Całun turyński jest potwierdzeniem ran Chrystusa, tego wszystkiego, co On wycierpiał z miłości dla nas. Został przybity do krzyża, czyli jeszcze większe rany. Słuchajcie, to naciąganie na krzyżu. Myślę, że każdy z nas rozumie, że już nie mogło być potworniejszej męki. Jezus przyjął wszystko. Nie dość, że ukrzyżowanie należało się tylko zbrodniarzom, było największym upokorzeniem człowieka, obnażenie, ukrzyżowanie, przybicie, co tylko. Nie można bardziej torturować człowieka. A z drugiej strony jeszcze patrzył, że najbliżsi pouciekali, że nie zrozumieli do końca. Tutaj był jego oddech. Tutaj patrzył z wysokości krzyża, na tym miejscu. My tam dojdziemy i każdy z nas włoży rękę, aby dotknąć skały, która trzymała krzyż. Zabezpieczono to, bo każdy chciał te skały zabrać z Golgoty, dlatego by tutaj nic nie było. Każdy dotknie tej skały i przeprosi i powie: Boże, Ty wiesz, Ty mnie znasz. Tutaj pozostawiam mojego starego człowieka. Tu chcę zacząć od nowa, pomóż mi. Tutaj na tym miejscu Jezus wisiał na krzyżu, jakby ziemia się go wyparła, a niebo zamknęło, zawieszony pomiędzy niebem i ziemią. Przecież Maryja nie tak dawno trzymała w ramionach maleńkie dzieciątko. Tuliła, kochała. A tutaj trzyma martwe dziecko. Ktoś powiedział, że największym bólem człowieka jest ból matki, która trzyma martwe ciało swego dziecka.